Baza lotnictwa taktycznego w Łasku ma nowego dowódcę. Po awansie i odejściu pułkownika Dariusza Malinowskiego do dowództwa Sił Powietrznych bazą w Łasku dowodził będzie pułkownik Krystian Zięć. Pułkownik Krystian Zięć to wzorowy żołnierz i doświadczony pilot, tak mówią o nim przełożeni. W powietrzu spędził ponad tysiąc osiemset godzin, z czego aż tysiąc czterdzieści za sterami F szesnaście. Teraz dowodził będzie jedną z najnowocześniejszych baz lotniczych w Europie.
Zdecydowanie myślę o działalności bieżącej i o tym, co czeka bazę w tym roku, a będzie działo się bardzo dużo, bo będziemy mieli kilka wylotów zagranicznych, między innymi do Izraela, będziemy mieli uczestnictwo w ćwiczeniu w Freeze Flag. Czterech pilotów trzydziestej drugiej bazy będzie uczestniczyło po raz pierwszy w ćwiczeniu organizowanym na terenie Stanów Zjednoczonych, stan Alaska, i jest to ćwiczenie Red Flag.
Nowy dowódca łaskiej bazy służył wcześniej w Krzesinach, gdzie sprawował obowiązki dowódcy eskadry.
Pan pułkownik Zięć jest oficerem zaangażowanym w służbie, kochającym lotnictwo, o wysokiej kulturze bycia, działającym według zasad: dowodzisz, szkolisz, odpowiadasz.
Żołnierze! Wiem, że podwładny ma wiele obowiązków, ale jedno prawo – być dobrze dowodzonym. Uczynię wszystko, aby sprostać temu zadaniu.
Mimo iż baza lotnicza jest jednym z największych pracodawców w powiecie łaskim i nowy dowódca będzie miał dużo obowiązków, to zamierza dalej latać na F szesnaście.